Klaps poszedł.
Przed dawnymi laty żyli sobie król i królowa. Byli dobrzy i mili, ale nie czuli się zupełnie szczęśliwymi, bo nie mieli dzieci, a królowa pragnęła mieć córeczkę. Pewnego razu królowa wyszła na przechadzkę do lasu.
Jaka cudna róża! Tak chciałabym ją zerwać.
Niech się zlituje serduszko twoje, nie zrywaj róży, to dziecię moje.
Nie, nie zabiorę twej dzieciny. Życzę ci, byś miała z niej pociechę jak najdłużej. Ach, jakżebym pragnęła również mieć córeczkę.
Za twoją dobroć, nim roczek minie, wyprawisz chrzciny swojej dziecinie.
Królowa uradowana wróciła do domu, a zanim upłynął rok, urodziła maleńką córeczkę. Na pamiątkę zdarzenia z krzakiem róży dziewczynę nazwano Różyczką. Król i królowa cieszyli się dzieckiem ogromnie i wyprawili wspaniałe chrzciny. Na tę radosną uroczystość zaprosili swoich krewnych i znajomych, ludność całego miasta oraz potężne wróżki, które mieszkały w ich kraju. Było ich 13. Ponieważ jednak król posiadał tylko 12 złotych talerzy, z których wróżki miały jeść, zaprosił tylko 12 wróżek, a 13.
Wiwat król! Wiwat królowa! Wiwat królewna Różyczka!
Królewna Różyczka. Uczta była wspaniała. Kiedy uroczystość miała się już ku końcowi, do kołyski małej królewny podeszły wróżki. Każda z nich ofiarowała jej jakiś cudowny dar.
Różyczko, daruję ci urodę, bądź piękną, niech cudne będą twe lica, bądź lekką i powabną.
Ja daruję ci zdrowie.
Droga Różyczko, bądź bogatą.
Miej dobre serce, bądź dobrą i życzliwą dla biednych i bogatych.
Ja daruję ci rozum, bądź rozsądną dziewczynką.
Ja daruję ci radość, bądź zawsze wesoła.
Daruję ci uczciwość.
Daruję ci miłość do rodziców i wszystkich ludzi.
Bądź łagodna i posłuszna.
Droga Różyczko, bądź życzliwą.
Ja daruję ci pracowitość, bądź pilną.
Teraz ode mnie dostaniesz podarek, mała królewno. Kiedy będziesz miała 16 lat, ukujesz się wrzecionem i umrzesz na wieki. Ha, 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 ha!
Nie płaczcie! Nie mogę zupełnie usunąć złego daru mej 13. siostry, bo to nie w mojej mocy. Mogę go jednak złagodzić. Nie, to nie będzie śmierć, lecz stuletni głęboki sen, w który zapadnie królewna.
Po tym okropnym zdarzeniu król kazał spalić wszystkie wrzeciona w całym kraju. Myślał, że jeśli nie będzie wrzecion, Różyczka nigdy nie ukuje się i czar się nie spełni. Rozkaz króla spełniono, a rodzice odetchnęli z ulgą. Mała Różyczka rosła szybko. Rozkwitły w niej wszystkie dary mądrych wróżek, bo była piękna, pełna cnoty i roztropna. Miała cudne, długie, jedwabiste i lśniące włosy, a oczy błękitne i błyszczące. Każdy, kto ją zobaczył, musiał ją pokochać. Kiedy Różyczka miała 16 lat, rodzice spokojni już zupełnie o los swej jedynaczki pojechali z wizytą do sąsiedniego kraju. Różyczka została sama w zamku. Chodziła po nim i zaglądała do każdego kąta. Wreszcie dostrzegła jakieś maleńkie drzwiczki. Myślała, że to jakaś stara szafa, w której są przechowywane stroje. Zaciekawiona, otworzyła drzwi. Wewnątrz panował półmrok.
Jestem bardzo ciekawa, co tu jest. Jeszcze nigdy tutaj nie byłam. Rodzice zawsze zabraniali wędrować mi po zamku.
Kręć się, kręć, wrzecionko moje, wijcie się niteczki, będą z was prześliczne stroje dla pięknej dzieweczki.
Witaj, miła staruszko, co ty tutaj robisz?
Przędę, dzieweczko, przędę.
A co to jest? Co tak śmiesznie skacze?
To jest wrzeciono, chodź, pokażę ci, jak się przędzie nitki.
Au!
W tej samej chwili, gdy Różyczka usnęła, w sen zapadł cały zamek. Król i królowa, którzy właśnie powrócili do domu, poczuli dziwną senność. Zanim zdążyli usiąść na tronach, zasnęli. Wszyscy dworzanie, wytworni panowie i panie, oparłszy się o siebie, zasnęli twardym snem. W stajni zasnęły konie, psy w podwórzu, gołębie na dachu, muchy na ścianach. Kucharz, który chciał wytargać kuchcika za uszy, bo przypalił mleko, wyciągnął rękę, ale nie zdążył, bo zasnął. Pieczeń, która smażyła się i skwierczała wesoło, przestała się smażyć.
Służąca zasnęła nad nieoskubaną do końca kurą. Nawet wiatr przestał wiać, a na drzewach i kwiatach w parku zamkowym nie drgnął żaden listek. Wokół zamku wyrosły krzaki dzikiej róży. Było ich z każdym dniem coraz więcej. Stawały się coraz gęstsze i wyższe. Wkrótce otoczyły cały zamek i zasłoniły go tak dokładnie, że nawet chorągwi powiewającej na szczycie wieży nie było widać. Ludzie w całym kraju opowiadali sobie tę dziwną historię. Wieść, że za płotem dzikiej róży śpi przecudna królewna wraz z całym dworem, szybko rozniosła się po całym świecie. Wielu królewiczów z różnych stron przybywało do różanej gęstwiny. Chcieli się przebić przez ciernisty gąszcz, ale nadaremnie. Różany płot nie przepuszczał nikogo. Ciernie wyciągały się jak długie, ostre palce. Chwytały każdego śmiałka tak mocno, że nieszczęśnik ginął w męczarniach. Ludzie zaczęli stronić od niebezpiecznego płotu i wkrótce cały świat zapomniał o zamku i o śpiącej królewnie. Tak upłynęło wiele lat, aż pewnego dnia zjawił się śliczny, młody królewicz o imieniu Jasnolicy.
W mieście mówią, że niedaleko stąd ciernisty żywopłot skrywa zamek.
Drogi królewiczu, tam, za ciernistym różanym płotem, kryje się zamek, a w nim śpiący król, królowa, cały dwór i przecudna królewna Różyczka. Wielu śmiałków próbowało się do niego dostać, lecz wszyscy zginęli. Nie idź tam, młodzieńcze, bo i ty zginiesz.
Nie boję się. Chcę iść do zamku i zobaczyć piękną różyczkę.
A właśnie upłynęło 100 lat od czasu, kiedy Różyczka zasnęła. Kiedy królewicz Jasnolicy zbliżał się do kolczastego płotu, ostre kolce zamieniły się w cudne, pachnące kwiaty. Czerwone i białe róże pochyliły się przed królewiczem i otworzyły drogę, aby mógł dostać się do zamku. Gdy Jasnolicy wchodził na dziedziniec, widział śpiące konie w stajni, gołębie na dachu. W kuchni spała cała służba. W sali spali król, królowa i cały dwór. Poszedł jeszcze dalej, a wszystko było tak ciche, że mógł słyszeć swój oddech. Wreszcie otworzył drzwi małej izby i ujrzał śpiącą królewnę.
Drodzy królu i królowo, jestem królewiczem. Nazywam się Jasnolicy. Przybyłem tu po to, aby prosić waszą jedyną córkę o rękę.
Drogi młodzieńcze, oddajemy ci za żonę naszą najukochańszą córkę.
Zapraszam wszystkich na uroczystość weselną.
Wiwat młoda para! Wiwat królewna Różyczka! Wiwat królewicz Jasnolicy!
Jeszcze tego samego dnia odbyło się huczne wesele ślicznej Różyczki z pięknym królewiczem. Goście hulali na weselu 3 dni i 3 noce. A jak skończyli hulać, to znowu zaczęli. I tak hulają może do dnia dzisiejszego.